Cześć, cześć kochani widzowie, to ja Miss Ania. Od długiego czasu oczywiście widzowie ja się nie odzywałam, oczywiście nie było recenzji zestawów. No bo oczywiście miałam widzowie oczywiście remont, bardziej wiecie, odmiana ten. Pokażę oczywiście jaki to jest kolor. Czyli tutaj jest tak, wiecie, jeszcze niejasno, ale to pokażę może w innym filmie. Na zielono sobie pomalowałam. Dzisiaj widzowie, jeszcze nie mam jeszcze tam zasłonek. Ale tak, przejdziemy sobie do zestawu. Takiego dzisiaj zrecenzuję taki bardzo starszy zestaw, który to jest zestaw z czwartego sezonu. Ja się na niego zdecydowałam oczywiście widzowie ze względu na naszą Skalor oczywiście. I od razu też mam tutaj ojca. Ten zestaw widzowie to jest atak śmigłowca Condrai. Bo musiałam sobie widzowie przypomnieć, bo wiecie, no to ten. To śmigłowiec Condrai się nazywa, bo zawsze piszę, a w starych nie był pisano. No i sobie z, z, od siedmiu do trzynastu lat można było składać, no i numer siedem zero siedem czterdzieści osiem. Taki ma numer. No i widać po pudełkach najnowszych, a na do tych oczywiście, że się różnią widzowie. I mamy tutaj tylko widzowie trzy minifigurki w zestawie. Mamy tu Skalor naszą, Elzora i Chena. No i co jak widzimy na górze mamy oczywiście znak Condrai, naszego oczywiście Kaja. No i mamy tutaj nasz ten śmigłowiec, który zaraz sobie omówimy. Jak widzimy, że tutaj gonią naszą oczywiście Skalor, ale ona do ataku na deskorolce. Tu jakąś siatkę widzowie wypuszczają. No i oczywiście widzowie pokażę wam z tyłu oczywiście. Mam tu na górze widzowie nasz oczywiście ojca i córkę, oczywiście Chena i Skalor. Oczywiście ja wiem, że Chen, Skalor to jego córka. I tu mamy funkcję naszego śmigłowca, którą wam oczywiście pokażę. I to nawet pokazane. No to co widzowie, o opakowaniu już to wszystko widzowie. I przejdziemy sobie widzowie oczywiście do naszego oczywiście zestawu. Ale najpierw pokażę wam, ile zostało mi elementów, bo zawsze coś po tych zestawach, zawsze jakieś mini elementy zostają. Jak widzicie, no troszeczkę widzowie zostało tych elementów. Nie za wiele, ale trochę. Sobie widzowie schowam już do pudełka. Bo widzowie już ten. No i widzowie, oj. Przesunę oczywiście figurki, bo chciałam wam jeszcze pokazać instrukcję do tego. Dobra, tam Enzo se leży. No i widzowie, pokażę wam oczywiście tak wygląda instrukcja. Z saszetki widzowie się, się ten. Tu mam oczywiście było, nie pamiętam widzowie, z trzech czy więcej. Bo zawsze widzowie na początku teraz nie pisało widać ile tych.
Albo jedna była, nie pamiętam. Może było w jednej. A nie, tu już druga, no to były widzowie dwie saszetki. Widzowie, ja dawno recenzowałam zestaw na swoim kanale. Już nie pamiętam ile było, ja nawet go składałam widzowie, bo, bo ja pamiętam wtedy zamówiłam stary. I to był, jest w sumie prawie najstarszy mój zestaw w sumie w mojej kolekcji Ninjago. No to były chyba widzowie... Tak, były widzowie trzy saszetki, bo widzimy tu koniec już tego naszego śmigłowca. No to znaczy były tylko trzy saszetki, ale ja pamiętam chyba dwieście coś złotych. Za ten oczywiście zestawik widzowie. Jak widzicie, słyszeć po głosie, mam taki mini kaszelek, ale spokojnie, nic mi nie jest, po prostu, nie wiem, po prostu się za ten, ale spokojnie. Tu elementy, tu znowu widzowie funkcje, no i tutaj jakie widzowie zestawy były. No i widzowie, no różni się od tego. Tu mamy od najmniejszych zestawów od do największych. No ja mam właśnie ten. Mam tutaj ten właśnie odświeżono. I mi się jeszcze z tych podoba oczywiście ten, ten, ten fajny, bo ten wóz, to gdzie on jest? O, tu. I tu mamy oczywiście naszego Sensei Garmadona, który w tym zestawie. No to i zobaczcie, jak tył oczywiście Ninjago. Tu mamy młodego Lloyda, a teraz mamy z Movie oczywiście. No ale nawet spoko widzowie. No i co, przechodzimy do naszego zestawu. Tak wygląda nasz śmigłowiec. Zacznijmy oczywiście od minifigurek, no i oczywiście omówimy tam taką deskorolkę. Na razie sobie sobie złożymy, żeby oczywiście widzowie miała dostęp. No i sobie sobie poukładamy je. <laughs> Oczywiście. Dobra, weźmy, że Chen będzie obok swojej córki. No i oczywiście od niego widzowie zaczniemy. Od naszego Chena, tak, ma tutaj widzę taki, widzicie, broń, jakiś taki pazur, widzowie, nie wiem. Ale już jemu będzie. Torsik, widzowie, przepiękny, widzowie. Oczywiście. Przepraszam, jak coś, coś, coś do mnie przychodzi po prostu. Przepiękny torsik oczywiście. Piękny, widzowie, ten kapelusz. I mamy tu wokół węża Kali. Szkoda, że nie ma widzowie drugiej minki. Tu mamy oczywiście symbol Arnonkari z tyłu. Bo tak to, tak to zasłania, to mogli dać jakąś minę, ale ten jest zły, no to opcji. Ja tą figurkę oczywiście fajna jest. Naprawdę. No i jak teraz mamy oczywiście naszą Skalor, córkę naszego oczywiście Chena. No i oczywiście mamy tutaj do niej kuszę, którą fajnie dali taką broń. A z tyłu oczywiście naboje, żeby jak się jej oczywiście ten, ten strój widzowie, bo ja się to wtedy zastanawiałam widzowie, czy brać oczywiście tą Skylar albo z, z ósmego sezonu, bo, bo nie wiedziałam wtedy, którą Skylar bym chciała mieć. Ale mówię, chciałam mieć jej maskę widzowie, a w tych ósmym nie miałam. No i tutaj widzowie ta maska robi wrażenie, ten jej strój robi piękne wrażenie. No i oczywiście zdejmiemy widzowie maskę, która pięknie wygląda. I oczywiście wiemy, że nasza Skylar jest mistrzynią żywiołu. Piękna sprawa. No i z tyłu widzowie ta twarz jest oczywiście wyjątkowa ten, ale druga twarz widzowie nie wiem. To jakby ona się widzowie, nie wiem, wściekła bardzo, że aż, nie wiem, taką maskę sobie widzowie wzięła. Nawet widzowie założymy sobie ten, że zobaczcie jak to wygląda, jakby ona dostała jakiegoś szału wściekłości widzowie, czy nie wiem czego po prostu. Ale Skylar jest fajna. Ale widzowie tak, nie ma włosków, ale ze starych klocków sobie widzowie zostawiłam takie włosy od innej starej minifigurki. Czyli nie są takie same jak u normalnej Skylar, ale widzowie, pomyślałam widzowie, że jej podaruję te włosiki. Z tego względu tak, nie są widzowie złe, bo Skylar wiemy, że ona miała ten, ten, tylko oczywiście te, ten, wiecie, ten, ale co mówię, te włosy dam jej, bo widzowie cały czas w masce będzie siedziała, to tak bez sensu. To sobie widzowie dałam jej oczywiście te piękne włoski. I powiem wam, napiszcie w komentarzach, jak myślicie o tych włoskach dla niej. I widzowie, no dałam jej, po prostu nie są złe, widzowie, pięknie nawet po prostu jakby sobie Skylar zrobiła jakby nową fryzurę po prostu tutaj. No ale dobra, przejdziemy oczywiście do jej normalnej oczywiście formy, oczywiście do jej maski. Oczywiście. I piękna Skylar jest naprawdę. O, tutaj Skylar sobie, sobie niech sobie odpocznie. No i samą minifigurką, którą jest Elzor, który oczywiście pojawia się, oczywiście w gazetkach się pojawiał. I nawet słyszeliśmy o Elzoru. No i dostajemy tutaj Elzora oczywiście z tym pięknym tym. Oczywiście nie ma drugiej twarzy, bo jakby pewno to musiałby mieć inną fryzurę. Tu ma taki tatuaż ten, jakby nie ma drugiego oka, nie wiadomo widzowie, co się jemu wtedy stało.
Albo coś się stało, ale ma oko, tylko widzowie blednie. Ale tak dziwię się, że ten torsik fajny i najbardziej mi się w tej postaci podoba ta broń, którą oczywiście mamy. To oczywiście jest broń Anokari, którą oczywiście nasz mistrz sobie zachował. I tutaj oczywiście dali mu. Ale fajna ta broń, naprawdę taka inna, wiecie, taka niespodziewana. Naprawdę fajna figurka. No i oczywiście ostatnia mi, oczywiście taką, zaraz przejdziemy do naszego oczywiście naszego śmigłowca, ale widzowie, najpierw omówimy sobie widzowie taki, do tego oczywiście ten dro, taki ten, jak to się nazywa, tą taką, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, no powiedzmy, że to jest widzowie, a widzowie, bardzo was przepraszam, ale muszę widzowie sobie wziąć leki, to poczekajcie widzowie chwilę. Wezmę sobie widzowie moje leki i już widzowie będę se dalej widzowie wam oczywiście recenzowała. A przez ten czas jak widzowie oczywiście ja sobie biorę leki, to możecie dać widzowie suba w górę i oczywiście subskrypcję najważniejszą teraz. No i widzowie, już jestem napojona, oczywiście i wzięłam swoją dawkę leków. No i widzowie, tak, przechodzimy oczywiście, babcia to jest deska taka, czy tam nie wiem co widzowie. No i widzowie, mamy oczywiście tutaj taką nawet spoko stworzoną taką deskorolkę. W sezonie czwartym była pokazana, jak Skylar oczywiście robi ją i Sky ją oczywiście odfruwają i ta deska taka spoko jest. I, i tu kładziemy oczywiście naszą Skylar, która sobie widzowie leci. I jakby widzowie ucieka oczywiście przed nasz, swoim ojcem.
Naprawdę świetna, fajna deska. No ale widzowie, oczywiście przechodzimy oczywiście do naszego oczywiście widzowie tego. No i powiem wam tak. Oczywiście naklejki sobie poprzyklejane. Ale widzowie, śmieszna sytuacja, bo widzowie, jak ja widzowie nie pamiętam, czy ja paluchem, czy coś widzowie przyklejałam i widzowie, tak mi się zrobiło, że mi się przykleiło to do instrukcji i widzowie, musiałam później klejem widzowie jakimś widzowie przykleić, żeby widzowie się nie odkleiło i tak nadal zostało. No i powiem tak, mamy tutaj widzowie kości. Widzowie, tutaj różne elementy śmigła, które oczywiście się widzowie ruszają. No i widzowie, jak zwykle oczywiście skrzydła można oczywiście widzowie schować. Powiem. I fajna taka opcja. No, na przykład możecie sobie widzowie jakoś ładnie spakować na przykład na drogę waszego go. No ale dobra. Jak mamy ten, to mamy dwa miejsca oczywiście na naszego oczywiście Chena i oczywiście ten, bo gonią oczywiście Skylor. Zaraz pokażę, o co chodzi z tą siecią. Ogon oczywiście nie rusza, ale jedynie to się widzowie rusza, że można sobie widzowie ustawić. Oczywiście śmigło też się widzowie rusza. I podoba mi się widzowie to takie zrobione jakby węża. Tu mamy takie oczy i to zasłonięte jak ten. Ale najważniejszą widzowie funkcją, no to jest oczywiście widzowie najfajniejszą powiedziała funkcją, która w tym zestawie ustępuje, no to jest ta siatka widzowie. Ustawimy sobie widzowie, weźmy widzowie Elzora, nie Chena, tylko Elzora na ruszt. Nie chcę widzowie uszkodzić naszej Skylor. No i zobaczymy, jak to pokażę wam oczywiście, jak to działa widzowie. No po pierwsze, siatkę wkładamy, która już jest tak widzowie włożona. I oczywiście widzowie z góry, oczywiście tak. Ja widzę was odstawię i wam pokażę, jak to działa, bo najlepiej widzowie to w powietrzu. Weźmiemy oczywiście tutaj może Elzora już widzowie. Bierzemy oczywiście statek i widzowie wam pokazuję. Za to widzowie oczywiście naciskacie i oczywiście ta siatka zacznie się ruszać. To już wam widzowie. No i widzowie, niestety ta siatka nie wpadła na tą osobę, co chciałam, oczywiście na naszego Elzora. Ale widzowie wypadło. I oczywiście bardziej to widzowie jakby miała oczywiście, bo siatkę złożyłam, bo inaczej widzowie się tej siatki oczywiście widzowie I ten najfajniejsze jest oczywiście widzowie tę siatkę oczywiście, którą możecie oczywiście puszczać. I zaraz wam pokażę, wyjmę jej ten, ale jeszcze raz pokażę, bo chcę oczywiście widzowie łapać naszego Elzora. No i oczywiście mi się nie udało znowu, ale dobra, niech będzie widzowie, że go złapaliśmy. No i oczywiście w serialu widzowie była ta siatka jakby zrobiona, tylko widzowie nie przez samolot, że on wystrzeliwał i oczywiście łapał, tylko oczywiście tam z armii oczywiście Channel czy się złapali Skylor i oczywiście tam. No ale widzowie, zobaczmy widzowie sobie tą siatkę. Widzowie, ja nigdy nie miałam takiej siatki. I widzowie, fajna taka siatka, bo na przykład weźmy sobie widzowie tego i na przykład złapaliśmy oczywiście naszego naszego ten, no ale oczywiście wiemy, że on by zepsuł, jakby nie miał tej broni, to by się nie wydostał z sieci, ale jak tak, to wiem, że ona jest twarda, no to by oczywiście rozpruł. Ale widzowie, tak, sieć jest fajna, można do innych rzeczy ten. Ale to ile trudu było widzowie zrobić taką siatkę, bo jakby rękoma to by robili, to długo. Zobaczcie, jak to jest malutkie. I ta siatka jest w komplecie, no, z materiału. Może na przykład, dobra, przepraszam, jest Skylor, ale muszę to zrobić. I na przykład złapią tą Skylor, ale oczywiście pamiętamy, jakoś średniawo im się udało, ale później się im udało złapać. Kai i Skylor dla siebie naprawdę są widzowie stworzeni dla siebie. No ale widzowie, jeszcze ponowimy próbę strzału oczywiście widzowie tej sieci. Może w końcu nam się uda widzowie <laughs> naszego Elzora złapać. No i oczywiście jak wkładamy znowu widzowie sieć oczywiście do tego pyska. Z tyłu już widzowie gotowe do strzelenia. I widzowie spróbujemy złapać naszego, naszego oczywiście Elzora. No i widzowie jak pech, nie wiem jak to jest zrobione, że nie chce mi złapać Elzora, ale widzowie się poddajemy. Może w końcu nam się ostatni raz uda go złapać. Bo to zależy jak złożycie tą siatkę do tej maszyny. No dobra, udało się w końcu widzowie. No i mamy Elzora złapanego. No i jak oceniam ten zestaw? Ja ten zestaw widzowie tak, myślę, fajne widzowie, że dają widzowie tą piękną siatkę, która fajnie jest wykonana. Figurki są przepiękne. Skalor fajna, Chen też jest spoko.
No i naprawdę ja polecam ten zestaw. Nie wiem, czy on jeszcze jest widzowie. A, no widzowie, zapomniałam jeszcze o tej funkcji. Tutaj się widzowie jeszcze rusza i widzimy te oczy. Jeszcze to zapomniałam wam pokazać. No i oczywiście chciała, że jeszcze pokażę widzowie. I stawimy sobie widzowie oczywiście jeszcze tutaj widzowie czana. I tam trochę jest trudu. No dobra, na przykład tu już siedzi tam, widzowie, musiałabym ten. Ale widzowie, nie chcę widzowie już się widzowie męczyć, ale tam widzowie na siłę oczywiście można ich usadzić, ale tak luźno ich wstawiłam. No i oczywiście oni gonią tą Skalor, ale oczywiście Skalor dostała ten i też ucieka przed strzałem, oczywiście z, wiecie, ze siatki widzowie. No to co widzowie, ja się z wami w sumie żegnam. Jak sądzicie o tym zestawie? Napiszcie w komentarzu. No i oczywiście prosiłabym widzowie o subskrypcję, żebyśmy widzowie odbudowali oczywiście kanał, oczywiście mój stary na ten nowy. No ale widzowie, dziękuję, naprawdę dziękuję za te wyświetlenia, które oczywiście... No to co widzowie, ja się z wami żegnam, oczywiście życzę wam miłego wieczoru. No to co widzowie, na razie. Jeszcze kochani, cześć widzowie po prostu. Jeszcze przed chwilą oczywiście oczywiście zrecenzowaliśmy ten zestaw, ale zapomniałam o jednej funkcji, która jeszcze tutaj w tym zestawie występuje. Nie tylko oczywiście siateczka, ale zapomniałam widzowie o jednej takiej funkcji, która oczywiście jeszcze jest w tym. Nie widać jej tak bardzo. Nie wiem, czy na pudełku też było widać, ale ten, że to widzowie też, już bez figurek widzowie, że to widzowie, że te widzowie strzelają. Ja tego widzowie nie zauważyłam. I widzowie te takie rośnie strzelają. To jeszcze taka widzowie dodatkowa funkcja, którą ja się widzowie nie obrazicie, że nie pokazałam, ale widzowie, no to nie jest takie widoczne, tak? Te światełka są widzowie tutaj, no i myśli, że tu też są światełka, a tu się okazuje widzowie, że oczywiście to są widzowie do strzelania. No to jeszcze taka jedna funkcja, no to widzowie tak. No to co widzowie, na razie.